Witam, witam. Trzeci dzień, trzeci wypad pod rząd do wody. To samo jeziorko. Startuję sam. Łukasz może później dojedzie, jak ogarnie swoje tematy. Także wbijam to do pierwszego. No i po jakichś 10 minutach jest pierwsza monetka. 2 zł z PRL-u. Także wyszła jeszcze nakrętka mosiężna, zawleczka i kapselek. Są sygnały, czyli jedziemy z koksem. No i minęła z godzinka. Sygnałów coraz mniej. Naprawdę jest czysto. Wyszły dwie dwuzłotówki i 70 groszy współczesne. Takie małe cudo. Trochę się z tym nawalczyłem, jak zwykle. Ładny sygnał. A uciekało między dziurki. W zeszłym roku jeszcze tutaj były trzciny. Tam na skraju. Ciężko mi teraz pokazać, gdzieś w tym miejscu znalazłem obrączkę i sygnecik w tamtym roku. Także postanowiłem tutaj jeszcze pobuszować. No ale jak widać, nie wiem czy widać, jest moczarka wysoko. Badyle stoją. No ciężko, ciężko tutaj coś namierzyć. Ale dwudziecha z PRL-u jeszcze wyszła. Także jeszcze chwilę się tutaj pobawię. Jest chyba srebro. Widzę obrączkę czarną. Idę do brzegu. Na brzegu zobaczymy. O.
No wyłaź ładnie. Jest srebero. Jest sreberko. Super. A się zmachałem. Kurczę. Wyszło jeszcze kilka PRL-i, kapsli, jakieś nasze teraźniejsze. Także jeszcze chwilkę połażę i tutaj już chodziliśmy z Łukaszem. Ten kawałek. Zobaczę, jak przez pół godziny do godziny nic nie wyjdzie, to będę kończył. Będzie wypad taki skromny, można powiedzieć, fanty, no ale z pustego to i Salomon. Dobra, to lecę. Ale się wystraszyłem. Była zawleczka w sicie. Wsadzam rękę. Dopiero zobaczyłem. Tu taki zbój siedzi. Piękny raczek. Dobra, delikatnie go wypuszczę. O, chciałbym go wypuścić. Tak, pokaż się w całej okazałości. Widać, że jaja ma od spodu. Złożone. Wyłaź. O, poszedł. Dobra. Idę w tamtym kierunku, żeby go nie zdeptać. I kolejny PRL-ek. 10 zł Bolesław Prus. No i chciałoby się powiedzieć, do wytrwałych złoto należy, ale niestety to miedź. Taki ładny pierścioneczek miedziany. <laughs> Ciekawe, z czego to jest. 9 V, 9 W, 10 W. No nie wiem.
Nie mam pojęcia, ale fajnie. <laughs> Dosłownie zrobiłem krok od tej tabliczki znamionowej i wyszła mi taka głowa byka. Czaszka. Czaszka byka. Widać, że ktoś miał zamocowane na druciku miedzianym i puścił. No, kilka groszy będzie. Dwie dwójeczki widzę. 50 groszówek. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie złotówki. 2, 4, 6, 7, 8. No, 8 zł, prawie 9 zł. Także nie jest źle. Tak na zakończenie taka zabawa na placu zabaw. No i przyszedł czas na podsumowanie. Ale to jest dziwne uczucie mówić do telefonu. <laughs> Tutaj fanciki z placu zabaw. 9,34, jak dobrze policzyłem. I reszta z wody. 7 PRL-ek. Złoty. Złoty 53 z wody. Srebrna obrączka. Miedziany pierścioneczek. Też bardzo fajny.
Widać samoróbka. Tutaj lutowanie, takie brzydkie. Czaszka byka. Chyba nie jest srebrna. Pewnie jakiś bieda metal. No i śmieciory. To wyszło na plaży. Razem z monetkami. No i to tyle. Także pozdrawiam i do następnego wypadu. Myślę, już wyskoczymy w niedzielę gdzieś na pole. Oby pogoda dopisała. No to hejka.